Dziękujemy za przybycie! Załapiecie się jeszcze na fajerwerki!
Chyba mamy warunkowe, chłopcy.
Elektro. Dlaczego wszystkich wypuszcza?
Pójdę do sterowni i sprawdzę, jak bardzo mamy przerąbane.
Dobra, a ja dołączę do zabawy. Yuri! Więźniowie z Rikers zajęli tu całą ulicę.
Dostajemy zgłoszenia od mieszkańców, którzy boją się wyjść z domu.
Przekaż im, żeby na razie nie wychodzili. Muszę tu trochę posprzątać. Odpocznij sobie. Niespodzianka.
Znalazłem żywego trupa!
To nasze miasto! Spider! Nie wiem, jak się tu dostał, ale żywy stąd nie wyjdzie.
Mamy rannego! Spróbuj tego!
Jak to w Nowym Jorku? Zwalnia się jedna posada i natychmiast zbiega się tłum chętnych.
W powietrzu go nie dosięgnę! Masz za swoje!
Co jest?
Kolejni? Panowie, naprawdę nie trzeba! I tak już jestem przerażony.
Spidermanie, rozmawiałam z miejscowymi. Zbiegowie próbują się włamać do ich budynków.
Też tak słyszałem. Chcą przejąć cały budynek.
Znacznie łatwiej będzie się z nimi rozprawić na ulicy, bez zakładników.
Robię co mogę, odezwę się później.
Będzie bolało!
O, nareszcie przybyło wsparcie! Dobra, ja będę głównym solistą, a wy róbcie chórki!
Do siebie z nim!
Przekonasz się, że potrafisz.
W powietrzu go nie dosięgnę!
Hej, miło was widzieć! Zastanawialiście się, jak dziwne jest słowo posiłki? Ludzie, to nie jedzenie!
Spróbuj tego!
Zgubiłem ich. Muszę być bardziej czujny.
Nie dajcie się okrążyć! Zmęczyłem go!
Yuri, sytuacja opanowana. Panowie w pomarańczowych wdziankach gotowi do odbioru.
Spisałeś się. Gdyby dostali się do któregoś z budynków, wyrządziliby mnóstwo złego. Dobre wieści. Jeden z pojmanych zbiegów wyjawił, że przestali zakładać bazy.
A co to spowodowało?
Ty! Stwierdzili, że przez te bazy zbyt łatwo ich namierzyć. Wrócili do błądzenia po mieście w małych grupach.
Polowanie na mniejsze statka jest czasochłonne, ale bezpieczniejsze, zwłaszcza dla miasta.
Dokładnie. Dobra robota.
Moi mili, miasto pogrążone jest w chaosie. Mosty i tunele zamknięte. Ludzie, którzy pracują w mieście, nie mają szans wrócić do swych rodzin. Inni nie mogą wejść do swoich domów, bo objęto je kwarantanną. Otrzymuję doniesienia o ludziach śpiących w namiotach i w parkach. To gorsze niż wielki kryzys i pandemia grypy z 1918 roku razem wzięte. Wiem, że to trudny okres i że jest wam ciężko, ale jeśli zobaczycie kogoś, kto potrzebuje pomocy, zróbcie wszystko, co możecie. Tylko tak przetrwamy. Musimy trzymać się razem, jeśli nie chcemy upaść. Jared, zanotuj to! To bardzo dobrze brzmi!
Miejsce zdarzenia jest w Douglas.
Otrzymałem dziś dziesiątki telefonów informujących o przejęciu całych obszarów miasta przez zbiegłych z Rikers więźniów. Mamy w samym sercu Manhattanu strefy, do których strach się zapuszczać. Dystopijna rzeczywistość z filmów z lat 70. stała się faktem. Czemu nie weźmie się za to policja, zapytacie? Ha, ha, ha. O, to wam się spodoba. Wygląda na to, że więźniowie zaatakowali konwój wiozący broń dla policji i sami z niej teraz korzystają. Policja obrywa z własnych spluw. <laughs> Sytuacja zrobiła się poważna. Zobaczymy więc, czy Sable International i Spider-Man rzeczywiście wezmą się za ochronę miasta. Tym razem kryminaliści nie działają w ukryciu. Czekają na widoku, aż zrobicie z nimi porządek i co teraz? Czekamy!